Cześć wszystkim! Witamy w nowym wyzwaniu. Dzisiaj Wednesday, jej przyjaciółka Enid i kujon Mike spróbują szczęścia w nowym wyzwaniu. Będą dekorować domy według własnego gustu i koloru. Kto zrobi to najlepiej, ten wygrywa. Powodzenia! Zaczynamy wyzwanie. Według mapy muszę zrobić dwa skręty w prawo, jeden w lewo i trafię do wyzwania. O, o, cześć! Z drogi! Spóźniłam się? Tak się spieszyłam. O, wow! Tak, dzień dobry. Wednesday przybyła. O, rany! Dobra, możemy zaczynać? Dawno się nie widziałyśmy. Żadnego przytulania. Nie lubię się przytulać. No dobra. Tak się cieszę. Tak, bierzmy się do roboty. Co ona kombinuje? Uwaga! Mam ze sobą sporo nutelli. Nie mam farby, więc zamierzam użyć nutelli. I jest taka ładna. I pachnie wspaniale. I ma piękny różowy kolor. To mój ulubiony.
Yummy.
Ale dobra.
Oh.
Muszę uważać, żeby wszystkiego nie zjeść.
Oh.
Uuu. Y, zaraz. Y, może jeszcze troszkę. Jest taka dobra. Y, patrzcie na to serduszko. Spójrzcie, mój dom już wygląda o wiele lepiej. Już mi się podoba. Lecimy dalej. Muszę tu wszystko udekorować.
Okay.
Uuu. Te kolorowe rzeczy będą idealne. O tak. Położę to na dachu. Wygląda jak tęcza. O, a teraz moja kaczuszka. Też ją postawię na dachu. Super. To jeszcze nie koniec. Weźmy trochę gumy do żucia. Nadmucham balony i użyję ich do udekorowania mojego domku. Patrzcie na te ramy.
O, złapię ją prosto do buzi. Zaraz. Oj, dobra. Potrzebuję więcej balonów. Świetnie. I jak wam się podoba? Jest taki kolorowy i śliczny. A ja jestem mistrzem. Chwilka. Zrobię serduszka. Wyglądają idealnie. I oczywiście basen. Ojej, ale ciężkie. Mam tu masę skittlesów. To moje ulubione cukierki. I mamy basen pełen słodkości. Mogę teraz śmiało urządzać przyjęcia. Wow! Te drzewka są takie puszyste. Tu jest cudownie.
Hmm.
Tak, zaplanowałem wszystko z wyprzedzeniem. Chcę wygrać to wyzwanie i zdobyć serce Wednesday. Na pewno zwróci na mnie uwagę. Najpierw zajmę się dachem. Założę rękawiczki, żeby się nie pobrudzić. Mam całe wiadro farby, więc nie będę tracić czasu i zacznę jak najszybciej. Podoba mi się żółty kolor, ponieważ wygląda jak słoneczko. Ale to nie wszystko, co mam w planach. Drugim punktem w moim planie jest Lego. Cześć! Czekałem na ciebie. Tutaj, tutaj. Super. Dzięki, stary. Teraz mogę udekorować swój domek tak, jak zawsze o tym marzyłem. Ojej, y, zapomniał kasku, ale chyba go zatrzymam. Zrobię to super szybko, y, chociaż y, w sumie przyda mi się pomoc. Cześć, Zak. Witaj, brachu. Y, potrzebuję twojej pomocy. Musimy ułożyć Lego. Jest tu tyle klocków, że nie wiem, od czego zacząć. Wow! Jesteś geniuszem, jak ja. Dom już wygląda o wiele lepiej. Ale super! Dzięki za pomoc. Przychodź z wizytą, kiedy tylko zechcesz. Na razie. Wow. Cześć, piękna. Nudzisz się? Czy mam dotrzymać ci towarzystwa? Yy, zaraz, tego nie było w moim planie. Nie zaczepiaj mojej Wednesday.
What?
Ej, co robisz?
Stop!
Przestańcie, przeszkadzacie mi. Wow.
Bingo!
Ciekawe, czy zauważyła mój nowy kask. Udekoruję nimi dach.
Och, yy, zaraz. Tak, to było idealne lądowanie. Teraz potrzebujemy trochę nasion. Chcę mieć piękne roślinki na mojej działce. Wednesday i ja uwielbiamy roślinki. O, może dam jej kwiatuszka. To dla ciebie, sąsiadko. Dziękuję, ale wolę zwiędłe.
Okay. Hmm.
O rany, spodobało się jej. Zakochał się. Enid, pomóż mi.
Oh.
Y, już idę. Mike, musimy udekorować domy. No dalej, chodź. Dziękuję. Ja też muszę udekorować swój dom. O mój Boże!
Oh my God.
Cudownie. Czarny to mój ulubiony kolor. Ten dom potrzebuje jeszcze żelaznych łańcuchów. Tak jest o wiele lepiej. A czarny kruk na dachu odstraszy intruzów. Ale nie zostawię gołych czarnych ścian. Nie są wystarczająco złowieszcze. Namaluję na nich nietoperze i czaszki. A ramy do okien zrobię z mojej kolekcji kości. Tak. Jest świetnie. Mam jeszcze dywan i świecę.
Oh.
O, tak, dziękuję. Postawię jeszcze huśtawkę dla mojego kolegi. Rozgość się. Mam nadzieję, że jest ci wygodnie. Wow, to prawdziwy szkielet. Super, ale nie ma na co czekać. Muszę się zająć dekoracją wnętrza. Najpierw będę potrzebowała popita.
Oh.
Jest taki odprężający. O, mam pomysł. Ułożę je na podłodze.
Oh.
Wyglądają jak tęczowy dywan. Mogę się nimi bawić i się relaksować. To był świetny pomysł.
Oh.
Mam tu też taką śmieszną, kolorową sprężynkę. Noszę ją jak bransoletkę, ale lepiej użyję jej do udekorowania sufitu. O rany, ale super! Wyglądają świetnie. Mogę się tu bawić cały dzień. O! Patrzcie na ten łańcuch z serduszek.
Wygląda idealnie na mojej ścianie.
Hmm.
Ale wciąż czegoś tu brakuje. O, właśnie. Potrzebujemy półek. Będą w kształcie serduszek.
Awesome!
Położę na nich wszystkie moje drobiazgi. I rzeczy do makijażu. Uwielbiam się malować. Moje pędzelki, lakiery. O, i moje świetne okulary. Prawie o nich zapomniałam. Świetnie. Bardzo mi się podoba.
Oh.
Tak, jeszcze moje zabaweczki. Naprawdę, już uwielbiam mój domek.
Mhm.
Jeszcze moja korona jest podświetlana. I mój mięciutki fotel do siedzenia. I mogę sobie grać na moim ukulele.
Hmm.
Żeby na podłodze dobrze się siedziało, rozłożę na niej specjalne maty. A teraz pora, żeby ozdobić ściany. Patrzcie na to. Wygląda, jakbyśmy byli w lesie. Uuu. Chwilka. Zaraz wszystko zobaczycie.
Nice.
Tadam! To jest podświetlane. A teraz klocki Lego. Posłużą mi za półki. Patrzcie na tą roślinkę, wygląda jak ja. Jeszcze inne drobiazgi. O, chwilka. Troszeczkę tu dorysujemy. Super. Teraz wygląda dokładnie jak ja. Doskonale. Tak, tak. Na pewno potrzebuję jeszcze szafki. Będę tu trzymał swoje rzeczy do nauki. W końcu jestem mega mądry. Tak, moje skarpetki. Wiecie, co można z nich zrobić? Zaraz wam pokażę. Yy, trzeba je spleść, potem skręcić i wychodzi nam dywanik. Jest mega wygodny. I mogę tu siedzieć i myśleć o Wednesday. Jest taka urocza. Zadedykuję jej moją następną ścianę. I powieszę jej zdjęcia w kształcie serca. Nie mogę się doczekać, aż mnie odwiedzi. O rany, znowu o mnie myśli. To bardzo rozprasza i utrudnia skupienie się na wygraniu gry.
Rączko, szachmat. Nie złość się. Codziennie gram w szachy, więc użyję ich jako bazy w moim wystroju.
Okay.
Podłoga jest już gotowa. Tak. Lecimy dalej. Użyję trochę magii. Oto moje zaklęcie. Leć, leć, burze nadchodzą. Och, to wygląda wspaniale. Tworzy cudownie złowieszczy nastrój w domu. A pajęczyny? Tak, dopełniają całości. Tak, tak. Mam tu swoją małą skrzyneczkę. Wychodźcie, pajączki. Czujcie się jak u siebie w domu. O tak, tak jest idealnie. Ścianę trzeba udekorować. Moim pajączkom musi się tu podobać.
Cool!
Neonowe nietoperze będą idealne. A teraz półki. Och, mój ulubiony skorpion. Tęsknię. Tak. Jeszcze trochę ozdób. Wszystko wygląda doskonale. Świetnie.
Hmm.
Postawię tu sobie jeszcze stół z kości. A główną ozdobą mojego domu będzie czarna tablica z moimi inicjałami.
Hmm.
Muszę tylko do niej przykleić trochę gwoździ. Patrzcie na to. Coś wspaniałego. Teraz mój dom wygląda idealnie, a ja mogę w nim spokojnie uprawiać magię. Wow, super! Hej, Wednesday! Przyniosłem ci prezent! Spodoba ci się bardziej niż poprzedni. To drapieżny kwiat, który zjada muchy. Ech, co to jest? Uch, znów nie trafiłem.
Okay.
Dobra, nie przejmuj się. Postawię to na stole. Ale nie na długo. Hurra! Nie pożałujesz, Wednesday! Dobra, dobra. Zrobiłem pizzę dla wszystkich moich sąsiadów. Mmm, pachnie cudownie. Możesz to uwierzyć. Hmm, co to za zapach? Mike ma pizzę. Chcesz się poczęstować? Jasne, uwielbiam pizzę. Tak się cieszę, że tu jesteś.
Okay.
Tak.
Hmm.
Wezmę sobie kawałek.
Hmm. Jest bardzo dobra. Naprawdę.
Yum, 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 yum.
Cieszę się. Ej! Czy ktoś tu ma pizzę? I jecie beze mnie. Ja też chcę kawałek. Super, Mike. Twoja pizza jest świetna. Y, y, Enid. Enid. Jest taka dobra. A tak w ogóle to wszyscy wygraliśmy to wyzwanie.